Morinda to firma o wyjątkowym przeznaczeniu.
Morinda is a company of destiny. From the beginning, there's been a sense of inevitable greatness, a sense of unimaginable importance.
Od początku towarzyszy nam poczucie nieuniknionej wielkości i niezwykłości swojego przesłania. Dla nas zaczęło się to w roku 1994, kiedy Steven i ja po raz pierwszy natknęliśmy się na noni.
For us, it all started in 1994, when Stephen's story and I first discovered noni.
Od tego momentu wszystkie kawałki układanki zaczynają do siebie pasować.
Since then, the pieces have all been falling into place. Insight has sparked insight.
Jedno prowadzi do drugiego. Innowacje napędzają innowacje.
Innovation has driven innovation. Every achievement, award, study, and success has added one more piece to the puzzle.
Każde osiągnięcie, każda nagroda, badania i sukces uzupełniają tę układankę. To niesamowita historia oparta na prawdziwych przeżyciach z kolejnymi postaciami wkraczającymi na scenę, wnoszącymi wkład i rozwijającymi akcję, kształtującymi cel i przeznaczenie.
Our story is epic, a real-life drama with actors entering the stage, making their contributions, expanding the narrative, always shaping a purpose and a destiny that had its origin long ago on a small island in the Pacific.
To historia, która ma swój początek dawno temu na małej wyspie na Pacyfiku.
There are powerful things in nature that are good for us.
Istnieją w naturze potężne rośliny, które są dla nas dobre.
People have known this instinctively for millennia.
Ludzie wyczuwają takie rzeczy od bardzo dawna.
It's a collective wisdom acquired through thousands of years of practical use, through countless generations of trial and error.
To ogromna praktyczna wiedza, gromadzona od tysięcy lat poprzez niezliczoną ilość prób i błędów. Dziś nauka potwierdza to, co już wiemy, że to natura daje nam często najlepsze środki, by chronić i przedłużać nasze życie.
Today, science confirms what we already know, that often nature provides the best way to protect and prolong life. The challenge is bringing the best Earth has to offer together in one formula.
Wyzwaniem jest, by zaoferować to, co Ziemia oferuje najlepszego w jednej formule.
Każdego ranka nadal mam poczucie oczekiwania i ekscytacji tym, co przed nami, ponieważ w Morinda jesteśmy w biznesie odkryć.
Every morning, I still feel a sense of anticipation and excitement for what's to come. Because at Morinda, we're in the business of discovery.
Nasza wizja zabrała nas w podróż dookoła świata, by znaleźć najpotężniejsze rośliny, najzdrowsze naturalne składniki, najnowsze osiągnięcia naukowe i połączyć je razem w taki sposób, aby dawały jak najwięcej korzyści ludziom na całym świecie.
Our journey has taken us around the world to find the most powerful plants, the healthiest natural compounds, the latest in scientific research, and bring them all together in a way that provides real benefit for people around the world. It's a philosophy we call Earth's Best.
To filozofia, którą nazywamy to, co Ziemia oferuje najlepszego.
You know, the word Morinda means noni.
Wiecie, że słowo morinda oznacza noni, a dla nas podróż zaczęła się na Tahiti właśnie z noni, jedną z najbardziej niesamowitych roślin leczniczych na Ziemi.
And for us, the journey started in Tahiti with noni, one of the most remarkable medicinal plants on Earth.
Oglądane z wysoka Tahiti wydaje się tylko małym skrawkiem ziemi, zieloną kropką, która wyrasta z ogromu Pacyfiku.
Seen from high above, Tahiti is little more than a pinpoint of land, a green speck breaching the center of the vast Pacific.
Ale patrząc z bliska stwierdzicie, że to jedno z najbardziej magicznych miejsc na Ziemi.
But zoom in and you find that Tahiti is one of nature's most magical creations.
Od szczytów sięgających chmur po niskie atole, które ledwo wystają z powierzchni morza.
From mountain peaks that pierce the clouds to flat atolls that barely float on the sea. Coral reefs surround the island, breaking the waves into perfect pipelines that beckon surfers from around the world.
Rafy koralowe, które otaczają wyspy, tworzą fale wabiące surferów z całego świata.
Dzięki powietrzu oczyszczonemu przez tysiące mil otwartego oceanu,
Here, with air swept clean over thousands of miles of open ocean, with pure springs and just the right amount of fresh rain, and with volcanic soil that's unusually rich and fertile, this is the perfect place to grow the perfect plant, noni.
czystym źródłom, odpowiedniej ilości opadów i wulkanicznej, niezwykle żyznej glebie, istnieje miejsce, by wyrosła roślina doskonała noni.
An amazing fruit full of compounds that strengthen and protect the human body.
Niezwykły owoc pełen składników wzmacniających i chroniących organizm człowieka.
Nazywam się Kalani Tekszera, jestem hodowcą, rolnikiem, to moja praca.
I'm Kalani Teixeira. I'm a grower, I'm a farmer first. That's my job.
Jesteśmy tutaj z tą młodą damą.
We are with this young lady because <laughs> I can say she's a young, young lady.
Pozwoliła mi tak powiedzieć. Nazywa się Irene Tematahotoa.
Her name is Irene Tematahotoa. She say our ancestor used this medicine, medical product.
Mówi, że jej przodkowie używali tej rośliny jako lekarstwa.
She has not a lot of tree, but she take care about them, so there's a lot of fruit on it.
Nie ma ona wielu drzewek, ale bardzo o nie dba i dlatego rośnie na nich mnóstwo owoców.
We have very natural product.
Mamy bardzo naturalny produkt.
That's the key if we want to do good product.
To klucz do otrzymania dobrych produktów.
We're sure that the product that we put in the bottle is the best product that you can have in the world.
Mamy pewność, że produkt, który nalewamy do butelek, jest najlepszy na świecie.
Mahiti rawa ona i rawe e hia matahiti tēnei o Morinda.
Mówi, że tworzenie nie jest dla nas problemem, bo mamy to w genach.
She said that it's not a problem for us to produce because it's in our genes. She's just enjoy her life.
Ona cieszy się swoim życiem. Nie wiem, jak to lepiej wyjaśnić.
<laughs> I don't know how to explain, but she's very happy.
Jest po prostu szczęśliwa.
What can I say about Polynesian?
Co mogę powiedzieć o Polinezyjczykach?
They are very proud to be Polynesian first.
Są dumni ze swojego pochodzenia.
They are very close to their culture.
Są przywiązani do swojej kultury.
They are gentle people.
To łagodni ludzie.
That's my country.
Taki jest mój kraj.
It was in Tahiti that Tahitian Noni was born, the world's first superfruit supplement.
To na Tahiti narodziło się Tahitian Noni, pierwszy suplement z superowocu. To było w 1996 roku.
That was 1996. Tahitian Noni quickly became a phenomenon and launched a multi-billion-dollar industry.
Tahitian Noni szybko stało się fenomenem, który zapoczątkował wielomiliardową branżę.
Today, Tahitian Noni is consumed by people in 70 countries around the world for the simple reason that it works.
Dziś sok z noni piją ludzie w 70 krajach na całym świecie. Z prostej przyczyny. To działa.
Kiedy stworzyliśmy sok Tahitian Noni, wiedzieliśmy, że będzie potężnym suplementem, ale nie wiedzieliśmy, jakie związki w noni są odpowiedzialne za jego korzystne działanie.
When we first developed Tahitian Noni, we knew it was a powerful health supplement, but we didn't know what compounds in noni were responsible for creating these benefits.
Nikt nie wiedział.
Nobody knew. But being a research company, we were determined to find out.
Ale będąc firmą badawczą, byliśmy zdecydowani to sprawdzić. W 2009 roku naukowcy z Morinda jako pierwsi odkryli, że większość korzyści, które daje noni, pochodzi od związków nazywanych irydoidami.
In 2009, Morinda researchers were the first to discover that much of the benefit of noni comes from chemical compounds known as iridoids.
13.43% solids.
Z 15 rozpoznanymi irydoidami noni jest jednym z najbogatszych ich źródeł na świecie.
With 15 known iridoids, noni is one of the richest sources of iridoids on Earth.
Once we understood the power of iridoids, we knew we could make a good thing better.
Kiedy poznaliśmy moc irydoidów, zrozumieliśmy, jak można ulepszyć produkt.
Today we know that different iridoids work in different ways to fight AGEs, and combining these iridoids from a variety of sources provides increased benefits.
Teraz wiemy, że różne irydoidy działają w różny sposób. Łącząc je z różnych źródeł, możemy osiągnąć lepsze rezultaty.
So we began to look for other plants with iridoids that would complement the ones in noni.
Zaczęliśmy więc szukać innych roślin zawierających irydoidy tak, aby uzupełniały te zawarte w noni.
But they only grow in a handful of remote locations scattered around the world.
Ale rosną one w niewielu miejscach rozsianych po całym świecie.
So we set off on a search that would take us around the globe.
Rozpoczęliśmy więc nasze poszukiwania.
950 kilometrów na południe od Santiago w Chile leży region Patagonii zwany Los Lagos.
950 kilometers south of Santiago, Chile, lies a region of Patagonia known as Los Lagos. To the west, the Pacific Ocean.
Pomiędzy Oceanem Spokojnym na zachodzie i Andami na wschodzie znajduje się jeden z najbardziej żyznych regionów rolniczych.
To the east, the Andes Mountains. And in between, a swath of the world's most fertile farmland and nature's most perfect blueberries.
Miejsce, gdzie rosną najlepsze borówki na świecie.
To właśnie po to tu przybyliśmy.
This is what we came for.
Woda nawadnia nasze borówki.
This water is irrigating our blueberries.
Jest bardzo czysta.
This water is so pure.
Pochodzi ona z topniejącego lodowca na wulkanie Osorno.
It just melted off that glacier up in Volcano Osorno. And you can taste the minerals.
Możesz w niej wyczuć minerały.
The best water in the world.
Najlepsza woda na świecie.
It makes this land some of the most fertile land in the world.
Sprawia ona, że ten kawałek ziemi jest jednym z najbardziej żyznych na świecie. Opowiada nam on o tym, jak doskonała jest ta gleba, pełna składników potrzebnych roślinom.
He's telling us how rich the soil is and how it's full of the nutrients the plant needs. This is the only variety of this kind of blueberry that's growing around in the world right now.
Jest to jedyna odmiana tego rodzaju borówki, która rośnie obecnie na całym świecie. On wyjaśnia nam, że ta otoczka wokół owocu to wosk.
He's explaining what this fruit has is the wax around it, the bloom they call it.
Nazywają go meszkiem.
The wax protects the fruit.
Chroni on owoc.
They use the tip of their fingers very softly to roll it towards the palm of the hand and gently lay it on top of the other fruit.
Używają czubków palców, aby stoczyć owoc do dłoni i delikatnie kładą na inne owoce w koszyku. Jeśli owoc upadnie z wysokości większej niż 20 cm, zniszczy się.
If it drops more than 20 centimeters, it will damage the fruit.
Yo misma las planté.
Ona je zasadziła, więc czuje się trochę jak ich matka.
I'm the one who planted them, so she does feel like a mother.
Mówi, że te wszystkie rośliny są jej dziećmi.
She says all of these plants are my babies.
The iridoid found in our blueberries contributes to the defense against AGEs.
Irydoid znaleziony w borówkach ma udział w ochronie organizmu.
And when I try to convey to people that there is so much more in our product than the perfect fruit that was grown with volcanic soil, this climate, and that glacier water, there is also the pride of the grower and the caring and love of the harvesters is what makes us come all the way here to Chile to get our blueberries.
Przekazuje ludziom, że w naszym produkcie jest dużo więcej niż tylko perfekcyjny owoc, który rośnie na wulkanicznej glebie w odpowiednim klimacie, nawodniony wodą z lodowca. Jest w nim także duma rolnika i troskliwość zbieraczy. To nas przywiodło tu, do Chile, po nasze borówki.
Na północnym wybrzeżu Afryki leży kraj nazywany Zachodnim Królestwem, Maroko.
On the northern coast of Africa lies a country known as the Western Kingdom, Morocco.
Jesteśmy w Medynie, tu w Marrakeszu, w Maroku.
We are in the Medina here in Marrakesh, Morocco. There are many different passageways to get to parts of the market.
Jest wiele uliczek prowadzących na rynek.
You know, Morocco is one of the major countries for olive production, but the leaves of the olive tree go mostly unnoticed.
Maroko jest jednym z wiodących krajów uprawiających oliwki. Dotychczas liście oliwne były pomijane. Podczas gdy oliwki są bardzo odżywcze, to liście działają bardziej leczniczo.
While the olives are highly nutritious, the leaves function more medicinally.
4 godziny drogi od Casablanki napotkasz ogromne morze jasnozielonych oliwnych liści.
4 hours by car south of Casablanca, you encounter a vast sea of pale gray-green leaves.
To drzewka oliwne, lecznicze rośliny tak stare jak nasza cywilizacja.
It's olive trees, a medicinal plant as old as civilization itself.
Już za starożytnych Egipcjan ludzie wiedzieli, że te liście dają znaczne korzyści zdrowotne.
As far back as the ancient Egyptians, people figured out that these leaves imparted important health benefits.
Obecnie co roku w różnych publikacjach pojawiają się kolejne wyniki badań nad korzyściami zdrowotnymi liści oliwnych.
And every year we see more studies emerging in the journals about the health benefits of olive leaf.
Liście oliwne dostarczają nam nową grupę irydoidów.
Olive leaf offers a new group of iridoids that target AGE activity.
Ja i moja cała rodzina jesteśmy rolnikami.
You're seeing whole families come together.
Zbiory są jak święto.
Harvest is very festive.
Uczestniczą w tym całe rodziny, śmieją się i żartują.
They laugh and joke.
Jesteśmy zadowoleni z naszego życia, tak samo jak nasi przodkowie.
وبالنسبة للحياة ديالنا حنا كنحبوها هكا، لقينا جدودنا هكا عايشين،
To radosny widok, pozytywny.
It's a good scene. It's a positive scene. These people are very proud of what they do.
Ci ludzie są dumni z tego, co robią.
حنا تابعين معهم وعايشين وحنا فرحانين دايرين وليداتنا كبروا قدامنا.
Podążamy drogą naszych przodków. Wychowujemy nasze dzieci w szczęściu.
هذا هو l'essentiel اللي يعيش اي واحد.
O to przecież chodzi w życiu.
This is a very wonderful thing to be part of as people are using the finished products that Morinda provides.
Wspaniale jest brać udział w dostarczaniu ludziom produktów Morinda. A ci ludzie tutaj też odnoszą z tego korzyści.
The people here on the ground are benefiting mightily as well. It's really quite lovely.
To naprawdę cudowne.
Na zachodnim wybrzeżu Ameryki Północnej, na północ od lasów ogromnych sekwoi, znajdujemy najlepsze na świecie żurawiny.
On the far western edge of North America, just north of the giant redwoods, is where we find the most extraordinary cranberries, the Oregon coast.
To wybrzeże Oregonu.
It's such a privilege to live in this part of the country.
Życie tutaj to wielki przywilej.
Our air comes straight in off the Pacific Ocean.
Powietrze płynie do nas wprost z nad Pacyfiku.
You can taste the freshness with every breath.
Jego świeżość czuć w każdym oddechu.
Here, 75 inches of annual rain combined with acidic soil and an unusually long growing season to produce cranberries of spectacular color, sweetness, and size.
Tutaj, przy niemal 2 metrach rocznych opadów, w połączeniu z kwasową glebą i niezwykle długim okresem wegetacji, można wyhodować żurawiny o niesamowitym kolorze, słodkości i rozmiarze.
We've achieved 10-degree Brix.
Osiągnęliśmy 10. stopień Brix, a także obniżyliśmy zawartość kwasu.
We also have a lower acid content.
Teraz oceniam rozmiar owoców, gęstość, wielkość pąków, można ocenić ich dojrzałość.
Right now I'm looking at fruit size, upright density, bud size.
Im więcej wycieka soku z białego miąższu, tym owoc jest dojrzalszy.
You can tell whether or not they're ripe. The more it bleeds into the white flesh, the riper the fruit is.
Jestem przekonany, że mamy najlepsze żurawiny na świecie.
I believe that ours are the best cranberries in the world.
Dwa znane irydoidy w naszych żurawinach poszerzają spektrum korzyści zdrowotnych.
The two known iridoids found in our cranberries broaden the spectrum of health benefits against AGEs.
Żurawina z Oregonu daje wiele korzyści zdrowotnych.
The Oregon cranberry has so many health benefits. We do our very best to give everyone the perfect cranberry.
Robimy wszystko, aby dostarczyć najlepsze owoce. Ta ziemia należy do mojej rodziny od prawie 100 lat.
This land has been in our family for almost 100 years. There's a lot of my heart in this farm.
Włożyliśmy mnóstwo serca w tę farmę. Ron daje z siebie wszystko.
Ron has put everything into this. He has given a huge part of his life to this land.
Większość życia poświęcił tej ziemi.
It's a privilege to do this day in and day out.
To przywilej to robić. Codziennie wydarza się coś pięknego.
There's something beautiful every day.
Some years ago, I lived a hard life, but sunlight burst a ray through those clouds.
On ma wielką wizję.
He's able to see the big picture.
Nie ma dla niego rzeczy niemożliwych.
He can do anything.
My philosophy, if you will, is that the farm is the mother that takes care of us all.
Dla mnie ta farma jest jak matka, która dba o nas wszystkich.
And if we take care of the farm,
Jeśli my będziemy dbać o nią, to ona zadba o nas.
she'll take care of us.
One meaning of the word noni in traditional Tahitian medicine is to mix with other medicinal plants.
Mieszać z innymi roślinami to na Tahiti jedno ze znaczeń słowa noni.
By mixing Tahitian noni with iridoids from blueberry, olive leaf, and cranberry, we made Tahitian noni better and called it True Age Extra.
Gdy zmieszaliśmy sok noni z irydoidami z borówki, liści oliwnych i żurawiny, otrzymaliśmy lepszy produkt Thrive Extra. Ten produkt ma więcej różnych irydoidów.
True Age Extra gives you a broader range of iridoids and protection with twice the dose, 60 milligrams of iridoids per serving.
60 mg na 60 ml soku.
We're constantly searching for powerful new iridoid sources that will help us reduce AGEs.
Cały czas szukaliśmy nowych źródeł irydoidów, które pomogłyby nam wspomagać organizm. Nie trwało więc długo, kiedy odkryliśmy dereń jadalny, roślinę, która ma długą historię jako roślina lecznicza.
So it wasn't long before we discovered cornelian cherry, a plant with a proven history of medicinal use. So we set out again, this time in search of a steady supply of the best cornelian cherries in the world.
Zaczęliśmy więc znów poszukiwania źródła najlepszego derenia jadalnego na świecie.
Come out here to look at the European cornelian cherry, Cornus mas.
Dotarliśmy tutaj szukając europejskiej odmiany derenia, Cornus mas.
This fruit, from a cultural standpoint, just has a very important place in Turkey's culture.
Ten owoc ma ogromne znaczenie w kulturze tureckiej. Jesteście w kraju, gdzie używa się ziół praktycznie do wszystkiego.
You can see here your lighter ones are probably going to be more sour.
Zobaczcie, te lżejsze będą prawdopodobnie bardziej kwaśne. Istnieje ponad 1000 rodzajów derenia, ale ten jest właśnie tym, którego potrzebujemy.
There are over 1,000 varieties of cherries, but this is the one we want.
The northern mountains of Turkey are cool and dry, ideal conditions to grow a rare type of cherry.
Północne góry Turcji mają klimat zimny i suchy. Idealne warunki, by hodować tę rzadką odmianę derenia.
It's here, on the outskirts of a 4,000-year-old village called Kastamonu, that we found the world's best cornelian cherries, wild-grown and harvested.
Tutaj, w liczącej prawie 4000 lat wiosce Kastamonu, znaleźliśmy najlepszy dereń jadalny, rosnący dziko.
Küçükler de var. Ağacından ağacına değişiyor. Mesela
Mówi, że dereń nie owocuje co roku na tym samym drzewie. Tak więc co roku należy szukać nowych owocujących drzewek, nowych miejsc zbiorów. To bardzo trudne.
Dereń ma kolejne 8 irydoidów.
Kto jest najlepszym zbieraczem? On jest zwinny jak małpka. Nasz najlepszy zbieracz.
It's amazing the process that it goes through, and how much time and effort it takes to generate that much product, from these small berries to tons of product.
Niesamowite jest, jak to się wszystko odbywa. Ile czasu i zaangażowania to wymaga. Ile trzeba, by z tych małych owoców powstały tony produktu.
Ya güzel bir duygu yani. Hem yemesi de güzel.
Lubię je jeść podczas zbierania. I lubię być z moją rodziną.
The people that are out here harvesting the fruit are families.
Ludzie, którzy zbierają te owoce, to całe rodziny.
They're honest, hardworking people trying to make a living like we are.
Uczciwi, ciężko pracujący ludzie starający się zarabiać na życie tak jak my. Chcą być zdrowi i szczęśliwi i mieć kontakt ze sobą.
Everyone wants to be happy, you want to be healthy, you just want to be able to connect with each other.
Adding cornelian cherry to TruAge Extra doubles the iridoid level to 120 milligrams and creates TruAge Max.
Dodanie derenia do Thrive Extra podwaja poziom irydoidów do 120 mg i tworzy w efekcie napój Max.
With the widest range and highest measured dose of iridoids available, TruAge Max is the most powerful AGE fighter in the world.
Z najszerszym zakresem i najwyższą możliwą dawką irydoidów Max jest najmocniejszym z naszych produktów.
Nasza podróż nigdy się nie kończy.
Our journey is a never-ending one. It started 2,000 years ago in the most pristine place on earth and continues today as we search every corner of the world to find Earth's best.
Zaczęła się 2000 lat temu w jednym z najdalszych zakątków świata i dalej trwa, gdy kontynuujemy nasze poszukiwania.
This is our passion, bringing the most powerful things in nature to people everywhere.
To nasza misja – dać ludziom to, co Ziemia ma najlepszego do zaoferowania.
All these things we've talked about have an ultimate relevance that's vital to everyone.
Te wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy, mają najwyższe znaczenie dla każdego z nas.
It's not a vague idea of wellness or well-being.
To nie jakaś tam ulotna idea wellness.
Instead, it's a message that speaks to the heart of every living person.
To wiadomość, która przemawia do serca każdego człowieka. Ile naprawdę mam lat?
How old am I really?
Jaki jest mój wiek biologiczny?
What is my true age?
Jak to zmierzyć?
How can I measure it?
A co ważniejsze, czy mogę dłużej żyć młodo?
More importantly, can I really live younger, longer?
To pytanie, jaki jest twój wiek biologiczny, będzie zadawane milion razy
This question, what is your true age, will be asked and answered 10 million times as we continue to strengthen our passion and our voice.
wraz z tym, jak nasze przesłanie będzie zdobywać świat. Jaki jest twój wiek biologiczny?